Co poniedziałek będę starał się Wam coś opowiedzieć o klubach w Polsce, może i za granicą, niektórych wybranych, wybranych o polskich piłkarzach. A zaczniemy dzisiaj od takiego tematu, który no, fascynuje y, część społeczeństwa, to znaczy fascynuje kibiców y, Widzewa, y, Widzewa Łódź. To znaczy znalazł się nowy, bardzo bogaty y, właściciel y, Robert Dobrzycki. Przyszedł do Widzewa i od razu pojawiła się tak zwana euforia wśród kibiców widzewskich. Oczywiście ja, ja to rozumiem, bo od razu jest nastawienie, to teraz my się staniemy, staniemy potęgą. Tyle, żeby od razu zaznaczam. Ja będę temperował takie zachwyty. Może i fajnie, że będzie to wszystko uporządkowane. Fajnie, bo Widzew ma już nowoczesny stadion. Zawsze miał i ma i będzie miał kapitalną publikę. Tyle, że z tymi milionami to też trzeba uważać, żeby nie wpaść w taką totalną euforię, że to już w przyszłym sezonie Widzew będzie walczył o, o miejsce na podium Ekstraklasie, czy też ewentualnie europejskie puchary. Ja nawet jestem w stanie stwierdzić, że to i potrwa ponad pięć lat, a może się kiedyś w końcu uda. To mniej więcej będzie taka sama podróż jak z powrotem do Ekstraklasy przez, przez Widzew Łódź, bo pamiętajmy, nawet biorąc pod uwagę, że będą finanse, to nie jest tak łatwo znaleźć dobrych piłkarzy. Tutaj nowy właściciel Widzewa będzie się borykał z problemami, albo jednym z największych problemów, jeżeli chodzi o, o finanse w polskim klubie. To znaczy tak, od razu będzie miał bardzo dużo chętnych menadżerów, którzy mają swoją stajnię piłkarzy. Ta stajnia obejmuje między sto dwieście zawodników rozsianych po całym świecie, zagranicznych, polskich. No i oni teraz na siłę będą starali się wcisnąć w większości kit właścicielowi Widzewa, no bo właściciel Widzewa chętnie będzie patrzył na tych piłkarzy, chętnie by wzmocnił swoją, swoją drużynę. No i tutaj zacznie się pierwszy, pierwszy konflikt, bo przyjadą piłkarze, którzy prawdopodobnie nie dadzą za dużo Widzewowi. Trzeba będzie ich później odpalić, ale jednak ten budżet będzie się ewentualnie gdzieś skracał, bo menadżerowie swoje przytulą. Pamiętajmy, zawsze to jest taki w przypadku Legii Warszawa, menadżerowie najwięcej zarabiają na, na zawodnikach, którzy, których przez lata przy, przyciągali do Legii. I zwróćcie uwagę, Legia z tym największym budżetem od czterech lat nie jest w stanie powalczyć o tytuł mistrza Polski, a podobno jest naj, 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 najbogatsza. No tyle, że do tego trzeba mieć też przygotowaną całą infrastrukturę zarządzających. To znaczy najlepiej byłoby mieć świetnego dyrektora sportowego. Później zaufać trenerowi.
I nie na rok, nie na trzy miesiące. Nie tak, że w okolicach października, jeżeli jest się w strefie spadkowej, bo wyniki w pierwszym sezonie z milionerem nie powalają, to trzeba wyrzucić. Tylko mi się wydaje, że troszeczkę iść w takim kierunku jak Raków Częstochowa za Michała Świerczewskiego. No trochę to trwało. Oczywiście Raków startował od tych niższych lig, ale z jednym szkoleniowcem zrobili jeden awans, zrobili drugi awans, zrobili trzeci awans. Wygrali Puchar Polski najpierw. Zakwalifikowali się do europejskich pucharów, później zdobyli tytuł mistrza Polski. Trwało to długo, ale opłacało się czekać. Tyle, że tak. Mieli jednego szkoleniowca, w co nie bardzo wierzę w przypadku Widzewa Łódź, gdy coś się noga powinie na, na, sam, na samym starcie, a jest to wielce prawdopodobne, bo, no bo pamiętajmy, za pieniądze można kupić pięciu piłkarzy. Oni nie zmienią obliczy Widzewa. Widzew pewnie potrzebuje z dziesięciu. No ale jak tych dziesięciu teraz przygotować w przeciągu jednego okresu przygotowawczego do tego, żeby oni już w następnym sezonie grali świetnie w piłkę nożną, albo żeby była to zgrana paczka. Wątpliwe, nie do zrealizowania. Wiele drużyn się pośliznęło, kupując zawodników dziesięciu, niektórzy dwunastu, niektórzy piętnastu w okresie zimowym. I wiemy doskonale, bo chcieli się utrzymać w ekstraklasie. No i później się okazywało, że oni i tak spadali do niższej klasy rozgrywkowej, bo ta dziesiątka, zanim się poznała w szatni z pozostałymi piłkarzami, z trenerem, to i tak, trener został wyrzucony z pracy, bo nie wygrał dwóch, trzech spotkań. No i później trzeba było tych piłkarzy nowych odpalić, bo zespół, czy też drużyna, klub spadały do pierwszej ligi. Dlatego też bym się wstrzymywał z tą całą otoczką euforii w przypadku Widzewa Łódź. Fajnie, że jest kolejny milioner, który chce inwestować pieniądze, tak historyczny i bogaty i, i, i wielki klub, ale trzeba będzie poczekać. Myślę, że jeżeli tu nie będzie żadnych zniecierpliwień, że to w przyszłym sezonie się znowu zajęło szóste, ósme miejsce. Tak, to jest miejsce Widzewa Łódź. Na najbliższe dwa, trzy sezony, szóste, ósme. Jeżeli coś się uda ugrać więcej, wyżej, no to mi się wydaje, że to już będzie cud. Na dzień dzisiejszy poza zasięgiem organizacyjnym, finansowym i mi się wydaje z chęcią przy, przyjścia piłkarzy, bo to też pamiętajmy. Chęć przyjścia piłkarzy. Dzisiaj jest przed Widzewem Łódź na pewno Raków Częstochowa, na pewno Lech Poznań, na pewno Legia Warszawa. Pomimo tego, że Legia tak jak wygląda, jak wygląda, to zawsze ci lepsi piłkarze będą wybierali te kluby, które co roku ewentualnie pojawiają się na arenie międzynarodowej. Widzew musi swoje odczekać, przeczekać, przygotować się ewentualnie na ten szturm za kilka dobrych lat, jeżeli chodzi o miejsca w czołowej trójce ekstraklasy.
A jak to wszystko będzie świetnie współpracowało z dobrym dyrektorem sportowym, z trenerem, który będzie pra- pracował wiele, wiele lat, może i się okazać, że tak jak w przypadku Rakowa Częstochowa, czy też Jagiellonii Białystok, które potrafiły zdobyć po raz pierwszy w swojej historii tytuł mistrzowski, Widzew swoją potęgę zacznie odbudowywać i wróci na, na ten tron mistrza Polski. Ale to jeszcze potrwa. Bo według mnie pięć lat, a może i więcej. Także cierpliwości. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no bo tak, mówię, tak jak jestem przekonany, że to jest fajnie, że wracają ludzie z pieniędzmi do polskiej piłki nożnej, bo może dlatego, że też fajny, fajny stadion, świetni kibice, no to też pamiętajmy, musimy czekać na to, co oni później nam pokażą, w naj-, a w najbliższym sezonie już to pewnie na początku będziemy widzieli, żeby to nie było tak, że powiemy, że znowu pieniądze są marnotrawione na zawodników sprowadzanych najczęściej z zagranicy, bo też nie bardzo wierzę, że Widzew Łódź może kupywać najlepszych piłkarzy polskich, tego nie robi nikt w naszym kraju. Jeszcze taki szybki, szybki temacik z, z ostatniej kolejki, to znaczy Łukasz, Lukas Podolski. Łukasz Podolski. Coś mi się, coś mi się wydaje, że tutaj zaprzepaścił szansę Szymon Marciniak jako ten nasz e, najlepszy sędzia, no nie tylko nasz, bo i europejski w pewnym momencie, i światowy w pewnym momencie, no bo słabi nie gwiżdżą finałów Mistrzostw Świata. Postanowił dalej protestować, kłócić się ze wszystkimi, z przeciwnikami, już pomijam, pamiętam, z ławkami rezerwowych, protestuje do sędziów i za to nie otrzymuje jednej żółtej kartki, nie otrzymuje drugiej żółtej kartki. I tak naprawdę on dzisiaj nie ma żadnej czerwonej kartki na boiskach Ekstraklasy. Już nie biorę pod uwagę tego filmiku i tego faulu w turnieju charytatywnym, gdzie tam prawie że nogę złamał rywalowi, tam też nie dostał czerwonej kartki, bo może akurat na tych turniejach się czerwonych kartek nie rozdaje. Ale w przypadku Szymona Marciniaka mam tutaj wielkie pretensje, bo jeżeli nie Szymon Marciniak, to kto w Polsce, który arbiter w Polsce może dać Podolskiemu czerwoną kartkę? No nikt. No to jest mniej więcej taka sama sytuacja, gdzie Vinicius, wielce narzekający piłkarz, kłócący się z sędziami, z ławkami rezerwowych, przepychający piłkarzy, ma bardzo mało czerwonych kartek. No bo jest, nie wiem, zawodnikiem światowej klasy, bardzo znanym, gra w barwach Realu Madryt. Tak samo jak tutaj był Łukasz Podolski, no jest mistrzem świata, to wszyscy wiemy. No <laughs> tylko tyle, że no to zachowanie też nie przystoi jak na mistrza świata, tym bardziej, że mistrza świata zdobył nie w barwach reprezentacji Polski, tylko w barwach reprezentacji Niemiec.
Dla uspokojenia Szymon Marciniak powinien wyrzucić Podolskiego z boiska. Jak tego nie robi nasz najlepszy arbiter, tego nie zrobią inni sędziowie i tu będzie zawsze kłopot, bo będziemy w takich sytuacjach porównywać, dlaczego polski piłkarz za takie samo zachowanie może wylecieć z boiska, dlaczego trenera można za takie samo zachowanie wysłać na trybuny z ławki rezerwowych, a Łukasz Podolski będzie sobie dalej swoje koncerty odgrywał na, na boiskach Ekstraklasy. No i tyle na dzisiaj.